Bilen veier 26 tonn, han.
Z przodu jest 26 ton? Tak.
26,6, ja.
Og så er resten er på hengeren.
A reszta w przyczepie?
Resten er på hengeren.
Tak.
Total vekt 57.
W sumie 57 ton. Przewożąca cement i materiały budowlane ciężarówka z przyczepą waży niemal 60 ton. To limit dopuszczony do ruchu po norweskich drogach.
The problem we got here is that it's nothing that's hold it.
Nic tego nie trzymało.
And the worst case, it can flip over.
Przyczepa mogła się przewrócić. Joe i Ole muszą zdać się na całe swoje doświadczenie, by wyciągnąć tak ciężki pojazd.
Hvis du hiver på en kjetting der,
Może podczepimy łańcuch?
greier du ikke å så ta ett tak inni der, ut på storbilen så på skrå der, at du greier å så få den lana her, og så over.
Jeśli postawimy ciężarówkę pod odpowiednim kątem, podłączymy linę do podwozia. Tam dobrze ją chwycimy.
Her er et jævla bra tak inni. We need to get the truck and the trailer forward, but the problem is if the trailer doesn't come sideways, just go down to the ditch, then we have a big problem.
Trzeba pociągnąć ciężarówkę do przodu. Ale jeśli przyczepa nie przesunie się w bok, lecz spadnie do rowu, będzie źle. Mężczyźni uzgadniają plan. Jedna lina od holownika zostanie podłączona z przodu do przyczepy, a druga do ciężarówki. Zestaw będzie ciągnięty do przodu i w bok. Holownik Joe Rogera ma uciąg 50 ton, ale to wymaga idealnej przyczepności.
Jeg må bli hive på en kjetting, men da må kanskje være litt greit å ha sand her vel for
Muszę założyć łańcuchy. Ale najpierw przyda się piasek.
Here it's so slippery that we need to phone for some sand on the road because it's very slippery, extreme slippery.
Było niezwykle ślisko. Dlatego musiałem zadzwonić po piach.
Hallo!
Joe Roger wzywa piaskarkę.
Ja, nei, men vi kommer, jeg tror det er litt fornuftig, det.
Nie zacznę bez piachu.
We are now waiting for the sand truck to come to get the sand on the place so we can do this with certain care.
Czekamy na piaskarkę, żeby zrobić to jak należy. W tym czasie Ole Henrik podłącza linę do ciężarówki.
Now we are removing the
Zdejmuje osłonę, żeby założyć drąg holowniczy.
mount the tow bracket when we are starting to winch it out of the ditch.
Następnie sprawdza stan podłoża i doznaje szoku.
Nå, jeg har vært rolig litt.
Stoję tu za długo.
I can see the truck is moving.
Ciężarówka się ruszyła.
Han skled litt i stad.
Zaczyna się zsuwać. Dopiero teraz?
I stad, i stad.
Tak.
And even the driver nervous.
Kierowca zaczął się denerwować. Zsunęła się dalej?
Ja, for han var ikke i bunnen.
Tak. Nie opadła jeszcze na sam dół. 57-tonowy zestaw zsuwa się coraz głębiej do rowu. Zaraz może się przewrócić.
We can't wait for the sand truck.
Nie mogliśmy czekać na piaskarkę.
We have to secure it and start.
Musieliśmy przystąpić do akcji.